Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Dzisiejszy odcinek, no mam nadzieję, że nie będzie już tak kontrowersyjny jak poprzedni. Jak ktoś nie widział, to, to polecam kliknąć i sobie obejrzeć, bo powiemy o, o, będziemy mówić o bardzo przyjemnych rzeczach, bo no wiadomo o książkach, ale też o, o pieniądzach i, i, i trochę o liczbach, o statystykach, czyli o tym, co czytał świat w dwa tysiące osiemnastym roku. Będziemy więc mówić o światowych bestsellerach. Ale to nie będą oczywiście recenzje, bo jak wiecie, ja nie do końca jestem na bieżąco z tym, co się wydaje teraz na, na, na różnych rynkach książkowych, więc siłą rzeczy będę Wam mógł po prostu kilka zdań na temat każdej książki powiedzieć, ale myślę też, że do jakichś sensownych wniosków być może razem dojdziemy. Bo skąd w ogóle taki pomysł na, na film? Ano stąd, że swego czasu w Polsce istniał taki fajny ranking czytelnictwa, nie, źle mówię, nie czytelnictwa, bo czytelnictwa to robi do tej pory Biblioteka Narodowa, ale rynku książki, który był robiony przez Instytut Książki do dwa tysiące piętnastego roku. Przynajmniej ja do, tyle jest, do tego roku jestem w stanie znaleźć, tak jakby się to urwało, jakby Instytut Książki przestał to w ogóle robić. A szkoda, bo tam zamiast badań ankietowych, tak jak to ma miejsce w Bibliotece Narodowej, były twarde dane dotyczące wydawców, dotyczące sprzedaży, no różnych, różnych, różnych rzeczy, średniej ceny książki, tego skąd się książki kupowało i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajne rzeczy. Na, na stronie Instytutu Książki możecie sobie te stare raporty poprzeglądać. Nie wiem, czemu oni ich teraz nie robią. Chyba swego czasu Gazeta Wyborcza ro- robiła później jakieś podobne rzeczy, ale mam wrażenie, że teraz też odpuścili. I nie mając tych danych dotyczących Polski, szukałem sobie ich tak właśnie w internecie, przebijając się przez różne listy, musisz to przeczytać, dwa tysiące osiemnasty, lubimy czytać, Empik, no w ogóle bestseller Empiku to jest jeszcze inna bajka. I zacząłem patrzeć na to, jak takie podsumowania rynków książki wyglądają w krajach Europy Zachodniej, nie tylko zresztą. No i okazało się, że w co najmniej kilku przypadkach dużo sensowniej niż u nas, więc tutaj jakimiś moimi uwagami i informacjami na temat tego, co się najlepiej sprzedawało w tamtych państwach, ja się z Wami podzielę. Dobór państw jest raczej przypadkowy, kierowałem się po prostu tym, No, tymi państwami, które wydawały mi się istotne, ograniczymy się w tym filmie do czterech krajów, ale gdybyście stwierdzili, że ten temat jest naprawdę fajny i warty pociągnięcia dalej, to ja mogę obiecać, że w najbliższym czasie spróbuję zrobić jakiś research i, i może na jakieś takie mniej istotne państwa europejskie popatrzeć, bo, bo wiem, że w co najmniej kilku przypadkach da się to zrobić, aczkolwiek nie mogę obiecać, że, że tych danych będzie na tyle dużo, żeby z tego zrobić kolejny odcinek. Bądź co bądź po prostu dajcie znać po obejrzeniu filmu, czy Wam się to podobało, czy warto to na przykład za rok kontynuować, a może już w tym roku właśnie z jakimiś mniejszymi krajami, jak pytałem, coś takiego zrobić. Więc, więc wypowiedzcie się, a tymczasem zapraszam już do, do oglądania i do naszej podróży przez rynki czytelnicze dwa tysiące osiemnastego roku. Zacząłem od Wielkiej Brytanii i tutaj już na samym początku pojawiły się schody. Dlaczego? Oni mają takie fajne narzędzie bookscan Nielsen, które pokrywa większość punktów sprzedających książki, no nie e-booki, tylko te takie powiedzmy no, kodeksy namacalne. Bo z, z e-bookami jest tak, że bookscan Nielsen, nie wiem czy, czy wszystko, wydaje mi się, że przynajmniej część e-booków zlicza, ale, ale kiedyś były z nim jakieś kontrowersje, że nie na wszystkie książki elektroniczne miał swoje oko bookscan Nielsen. Ale mimo tego, że na pierwszy rzut oka no, wydawałoby się, że z tą Wielką Brytanią nie będzie problemu, to problem się pojawił. Dlaczego? Dlatego, że znalazłem dwa omówienia tych rankingów. Pierwsze z Guardiana, które wydaje mi się teraz najbardziej sensowne, ja je Wam za chwilę przedstawię, bo w nim są tylko książki wydane w dwa tysiące osiemnastym roku ze wszystkich kategorii. Czyli po prostu co się najlepiej sprzedało z książek wydanych w dwa tysiące osiemnastym roku. Ale bookscan Nielsen wręcza takie specjalne nagrody, coś na zasadzie tak jak są płyty w muzyce, tam złote, platynowe i srebrne, za liczbę sprzedanych egzemplarzy. I tutaj już z podziałem na książkę dziecięcą, na, na fikcję, na literaturę faktu. I również są tutaj książki wydane na przykład kilka lat wcześniej, bo jak się okazuje, wznowienia całkiem wysoko na tych listach się znajdują i trochę potrafią namieszać, więc ja Wam link do tej drugiej listy też wstawię, ale skupię się na tej, na tym omówieniu z Guardiana, bo ono mi się wydaje tutaj znacznie ciekawsze. W końcu mówimy o bestsellerach dwa tysiące osiemnastego roku. Ciekawostka, zaczniemy sobie od trzeciego miejsca, bo tu jest właśnie książka dla dzieci. I to jest David Walliams Ice Monster, jakaś książka o mamucie, nie wydana w ogóle w języku polskim. Co ciekawe, ten autor ma Również piąte miejsce z Najgorsze Dzieci Świata trzy książeczką. Ta druga trzysta czterdzieści tysięcy sprzedanych egzemplarzy, pierwsza czterysta czterdzieści prawie. Więc widać, że całkiem nieźle się książka dziecięca na Wyspach sprzedaje, nawet dużo lepiej niż nieźle. Tym bardziej, że ten Ice Monster, czyli książka o, o tym mamutku, została wydana w szóstego listopada dopiero. I już w tak krótkim czasie no, zdążył osiągnąć te czterysta czterdzieści tysięcy egzemplarzy. Ale idziemy dalej, bo mamy drugie miejsce. I to jest Adam Kay. Książka przetłumaczona na język polski, wydana w języku polskim, Będzie bolało, czyli historia e, już no nie fikcyjna, tylko prawdopodobnie jakieś wspomnienia z tego, co zdążyłem zrozumieć e, z recenzji lekarza stażysty i jego dość trudnej praktyki w, w brytyjskim szpitalu. Książka wyróżniona, znaczy wyróżniona, no pierwsze miejsce w Lubimy Czytać, książka roku dwa tysiące osiemnastego, autobiografia wspomnienia. Prawdę powiedziawszy, no tak średnio jest to dla mnie jakiś wyznacznik czegokolwiek, a nawet może wręcz przeciwnie, ale no niech będzie, że, że w tym przypadku e, czytelnicy, uczestnicy e, portalu Lubimy Czytać e, się nie pomylili. Natomiast na miejscu pierwszym, i tutaj jest ciekawa rzecz, bo i w tym jednym, i w tym drugim rankingu jest ta sama książka, trochę są różnice co do danych sprzedażowych, ale myślę, że, że na Wielkiej Brytanii to, to będzie absolutny bestseller, nie ma wątpliwości, kto wygrał. Książka przetłumaczona na język polski, wydana przez wydawnictwo HarperCollins. Eleanor Oliphant ma się całkiem dobrze, Gail Honeyman. Co to takiego? Powieść obyczajowa, można powiedzieć obyczajowo-psychologiczna, o kobiecie z bliznami na twarzy, która z powodu tych blizn, a także prawdopodobnie jakichś wydarzeń z przeszłości, jest osobą wycofaną, niepotrafiącą nawiązać kontaktu, izolującą się od społeczeństwa i pod wpływem miłości postanawia się zmienić, no ale jak informuje nas wydawca, wcale nie będzie to takie proste. Trudno powiedzieć, z jaką książką mamy tutaj do czynienia, czy jest to taka zwyczajna obyczajówka, obyczajowa historyjka, która po prostu bardzo dobrze się wbiła w rynek, czy może powieść z jakimiś psychologicznymi aspiracjami. Ciężko mi coś powiedzieć. Na Lubimy Czytać jest tylko siedemdziesiąt opinii i, i to by mogło jednak świadczyć o tym, no, że albo książka jest źle rozreklamowana w Polsce, <laughs> albo jest za trudna dla czytelników Lubimy Czytać. Nie wiem, może ktoś z Was czytał i się wypowie, jaki to jest poziom. Tu, tu ta pani, pani, chyba pani, tak, Hohomojes, reklamuje Blerba napisała na okładce, więc to też jakoś mnie zbyt dobrze do tej książki nie nastraja. No ale było, nie było. Według, według tego omówienia Guardiana jest ponad osiemset tysięcy sprzedanych egzemplarzy, natomiast na platynę już się załapało podczas rozdawania nagród Nielsena, czyli pewnie przez te dwa czy trzy miesiące, bo to tam zdaje się, te nagrody są chyba w lutym wręczane, to jeszcze te dwieście ponad tysięcy egzemplarzy dobiło i pierwsze miejsce, najlepiej sprzedająca się książka w kategorii fikcji na Wyspach Brytyjskich, to powieść Gail Honeyman. Tu jeszcze dodam od siebie, że, że Jojo Moyes, nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, czy Jojo Moyes, Joe, może Jojo Moyes, ma też swoje miejsce w tym rankingu, no, ogólnym, ale to jest książka wydana, zdaje się, kilka lat temu. Wstawiam Wam linka, jak będziecie zainteresowani, to rzućcie okiem też na ten drugi ranking, a my już lecimy do kolejnego kraju. Przed nami już Francja i tutaj mamy trochę takie zamieszanie, bo Francuzi mają wprawdzie dwa całkiem sensowne rankingi. Ja wybrałem sobie jeden, ten Hebdobooks. Wydaje mi się, że on pokrywa najwięcej chyba punktów sprzedażowych. Jest, wyszedł z takiego czasopisma skierowanego do francuskich czytelników, wydawców, no, ludzi, którzy gdzieś tam pracują, interesują się rynkiem książki. Ale on jest nieco pomieszany, dlatego że mamy w tym rankingu, w jego omówieniu, najlepiej sprzedające się książki wydane w dwa tysiące osiemnastym roku i te, które wydane zostały wcześniej, a po prostu nadal bardzo dobrze się sprzedają. I jak za chwilę zobaczycie, to rozróżnienie tutaj jest dość istotne, bo książka z dwa tysiące osiemnastego roku, która sprzedawała się najlepiej, znajduje się dopiero na trzecim miejscu. To jest ponad pół miliona sprzedanych egzemplarzy powieści znanego w Polsce autora Guillaume Musso, ale książka nieznana, nie przetłumaczona jeszcze na język polski, Dziewczyna i noc. Jak to w przypadku tego pisarza, taki psychologiczny thriller, kryminał, w tym wypadku zbrodnia sprzed paru dekad, zamordowana dziewczyna i przyjaciele zbrodniarze prawdopodobnie, którzy tego morderstwa dokonali, spotykają się po latach, żeby sprawę raz na zawsze wyjaśnić i, i dotrzeć do tego, kto to tak naprawdę i dlaczego zrobił. Przynajmniej tyle zrozumiałem z, z krótkiego opisu tej powieści. Tak jak mówię, trzecie miejsce. Natomiast na drugim miejscu, i tutaj ciekawostka, bo to nawet nie jest powieść, przynajmniej tak mi się wydaje, tylko poradnik. Twoje drugie życie zaczyna się, kiedy zrozumiesz, że masz je tylko jedno. Rafael Giordano.
Książka wydana w dwa tysiące piętnastym roku, cały czas się bardzo dobrze sprzedaje. Na język polski, z tego co widzę, również przetłumaczona. We Francji w samym tylko tym roku zeszło prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy i podobno od momentu wydana, od momentu wydania e, prawie trzynaście milionów. No trochę to mówi nam o, o francuskich czytelnikach. Zresztą nie tylko o nich, bo u nas chyba też i było to dość popularne. Ale znowu, e, miejsce pierwsze. I tutaj chyba też e, zaskoczenia jakiegoś nie będzie, bo to jest znowu Guillaume Musso, Apartament w Paryżu. Tym razem e, to już książka wydana w Polsce. Pewnie czytelnikom e, kryminałów, sensacji, thrillerów powieść znana, drugi tom cyklu Madeleine, historia poszukiwania obrazów, zaginionych obrazów tajemniczego artysty właśnie w Paryżu. No i co, moi drodzy, co, jakie, jakie w ogóle wnioski z tego rankingu? No mamy jednego pisarza, który, który zgarnia wszystko. Te dane pięćset tysięcy egzemplarzy sprzedanych są dość duże, bo o ile ja dobrze pamiętam, to w Polsce w tym dwa tysiące piętnastym roku, czyli w, to był ostatni rok, kiedy Instytut Książki wydał swój raport. Tam chyba najlepiej sprzedająca się książka miała jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Oczywiście no, trzeba wziąć pod uwagę to, że Francuzów jest dwa razy tyle, co u nas są, z tego, co mi się wydaje. No, poza Francją jest całkiem sporo ludzi, którzy też mówią po francusku, więc takie książki mogą kupować. Ale wypadamy jednak, jednak widocznie słabiej. No chyba że w Polsce w przeciągu tych pięciu lat coś się zmieniło. Z drugiej strony nie jest to też tak, że to czytelnictwo u nas jest no naprawdę o tyle, o tyle gorsze, tak jak to się często pokazuje, że jest źle, fatalnie, w ogóle szorujemy po dnie. No, Francuzi w tym roku też zanotowali według tego raportu no, duży spadek e, sprzedaży książek, bo o czternaście procent na całym rynku praktycznie e, tylko książka dziecięca e, zyskuje. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o Francję. I przechodzimy już do następnego państwa. Hiszpania. I tutaj sytuację mamy z jednej strony ułatwioną, bo dane pochodzą z Book Nielsena. Z drugiej strony też mamy trochę pomieszane, bo są książki z, wydane w dwa tysiące osiemnastym roku i wydane wcześniej, no ale a, Jest jak jest i musimy coś z tym zestawieniem zrobić. A zaczniemy od czwartego miejsca, wyjątkowo dlatego, że na nim się powieść historyczna pojawiła. To znanego w Polsce pisarza Santiago Posteguillo. My znamy go chyba z dwóch powieści poświęconych Scypionowi Afrykańskiemu, a tymczasem jego bardzo popularna i co ciekawe nagradzana też, co udało mi się znaleźć informację na ten temat, nagradzana w Hiszpanii powieść pod tytułem Ja, Julia, poświęcona Julii Domie, żonie Septymiusza Sewera. W sumie ciekawostka i może mnie to przekona do sięgnięcia, do sięgnięcia do tych książek właśnie poświęconych Scypionowi Afrykańskiemu. No, jakoś okładki mnie trochę odrzucały, jeśli mam być szczery, ale może się mylę i może trzeba będzie do tych powieści zajrzeć. Dobrze, jedziemy zatem dalej i mamy miejsce trzecie. Miejsce trzecie Joel Dicker, pisarz w Polsce znany, pisarz francuskojęzyczny pochodzący ze Szwajcarii, ale powieść nieprzetłumaczona na język polski i chyba się na razie nie zanosi, przynajmniej nie widziałem żadnych informacji o, o tłumaczeniu tego. Zniknięcie Stefanii Mailer. O śledztwie sprzed lat zakończonym wielkim sukcesem, którym po latach okazuje się, że ten sukces był nieco na wyrost i nowe zbrodnie każą bohaterom spojrzeć zupełnie inaczej na to, co się wydarzyło kiedyś, kiedyś. Trochę detektywem pachnie, nie? True detektywem. No ale e, ciężko cokolwiek powiedzieć, bo jak mówiłem, no, no nie zanosi się na to, żeby ktoś tę książkę w Polsce wydał, chociaż tych książek Joela Dickera trzy się pojawiły u nas, e, kryminały. Ostatnie dni naszych ojców, Księga Rodu z Baltimore i Prawda o sprawie Harry'ego Queberta. E, tyle na ten temat. Natomiast na miejscu drugim mamy e, wydaną kilka lat temu e, i dość głośną u nas również powieść Patria Fernando Aramburu, czyli taki no, gorzki obraz ostatniej dekady historii hiszpańskiej przez pryzmat kraju Basków, no czy w sumie nie, no to nawet nie ostatniej dekady, bo to gdzieś od lat osiemdziesiątych do, do czasów nam współczesnych. Nie czytałem tej książki, ale ona była u nas dość popularna, więc może ktoś z Was ją czytał i, i w komentarzach się e, jakimś zdaniem na jej temat podzieli. Natomiast już przechodzimy do miejsca pierwszego i tam jest pani Maria Duenas z książką Córki Kapitana. Historia z lat trzydziestych, Trzy młode siostry, które muszą opuścić Hiszpanię, Malagę, emigrują do Nowego Jorku i broniąc się z początku przed tym miastem, no wkrótce odkrywają jego uroki, a może nie uroki, no ciężko powiedzieć, i okazuje się, że ten Nowy Jork zmienia ich życie raz na zawsze. Jak to brzmi? Brzmi to jak kolejna obyczajówka, jakich wiele, no ale musiało być coś w tej książce, co czytelnika hiszpańskiego zafascynowało. I tutaj też zwróćcie uwagę na to, że podobnie jak we Francji mamy jednak sporo pisarzy rodzimych. To jest tak, że ceni się tych, którzy, którzy piszą po hiszpańsku, wydają w Hiszpanii, są Hiszpanami. Ale wydaje mi się, że u nas chyba też było podobnie. Nie wiem, nie wiem przynajmniej jak jest teraz, ale mam takie wrażenie, że jakiś tam na przykład Szczepan Twardoch chociażby e, jednak wygrywa w tych rankingach sprzedaży, że tutaj się jakoś za bardzo nie różnimy. No ale dość z Hiszpanią i, i przenosimy się już do ostatniego kraju w naszym dzisiejszym zestawieniu, czyli przed nami Niemcy. Tak, Niemcy. I tutaj to było do wyboru kilka rankingów, niektóre bardzo ciekawe, bo na przykład Der Spiegel, jak sobie zobaczycie, ma ta część książkowa, ma taki świetny raport internetowy, który w zasadzie tydzień po tygodniu pokazuje, co się sprzedaje. Bardzo fajna rzecz, ale ja się tam nie mogłem dochrapać do rankingów za cały rok. Nie wiem, nie ma ich, czy ja może źle szukałem. Dlatego ostatecznie zdecydowałem się na zestawienie z Börsenblatt, takiego czasopisma niemieckiego skierowanego do czytelników, właśnie do ludzi zainteresowanych rynkiem książki. Oni też z tego przynajmniej co twierdzą, całkiem sporo różnych punktów sprzedaży pokrywają. Tu będą książki wydane w dwa tysiące osiemnastym roku, z tym, że w Niemczech jest bardzo dużo rozróżnień, bo jest ta, no wiadomo, fiction, no fiction, tam dla dzieci, dla młodzieży, komiks i tak dalej. Jest ta oprawa twarda, oprawa miękka. No jasne, to ma znaczenie, bo tak jak u nas jest, że no niektóre książki wychodzą i w twardej, i w miękkiej oprawie, część wychodzi w miękkiej, w tych, te wydania broszurowe, kieszonkowe, ma to jakieś znaczenie, ale ja postanowiłem się, żeby już tutaj za bardzo się nie rozwodzić, skupić się na tej, zdaniem przynajmniej tego czasopisma, najważniejszej kategorii, czyli fikcja, oprawa twarda. I tutaj zaczniemy sobie od trzeciego miejsca, na którym jest pisarka Dorte Hansen z niewydaną w Polsce powieścią pod tytułem Z południa. Dorte Hansen chyba w ogóle nie była w Polsce wydawana, ale pewności nie mam. Mam wrażenie, że ona wcześniej napisała tylko jedną książkę, O wypędzeniach. To sta- Stary Kraj się chyba nazywało. O ludziach wypędzonych z Prus Wschodnich, tak, w czterdziestym piątym roku, którzy tam samotnicy się spotykają po latach gdzieś tam w Niemczech Zachodnich i próbują sobie na nowo ułożyć życie. No to dopowiedzcie sobie, dlaczego to nie zostało u nas wydane. Tutaj natomiast mamy lata siedemdziesiąte, różne przemiany gospodarcze, też chyba najprawdopodobniej, nie wiem, to będą północne Niemcy, ale Kilonia, Kilonia to będą już chyba Niemcy zachodnie, chociaż może i nie, nie wiem, bo to się gdzieś w okolicach Kilonii dzieje, więc trudno powiedzieć po, po której stronie, bądź co bądź czasy jakichś przemian gospodarczych, tak przynajmniej wynika z opisu, i upadku tego dawnego chłopskiego świata oraz nowe pokolenie, które właśnie przynosi ze sobą ów nowy świat. Powiem szczerze, że to nawet całkiem, całkiem ciekawie wygląda. I, i mimo wszystko, gdyby tę książkę wydano w języku polskim, to z tych, o których teraz mówiłem, to jest jedna z takich, po, po których ja bym z chęcią sięgnął. Może się mylę, może to jakaś taka zwykła obyczajówka, ale mam jednak wrażenie, że to może być ciekawe, bo na drugim miejscu z kolei mamy e, książkę Franka Schatzinga, nie wiem, tak się wymawia chyba nazwisko tego autora, e, z oryginalnym tytułem e, The Tyranny of Tyranny Schmetterlingen, Die Tyrannei des Schmetterlings. O, tak właśnie. No to wiadomo, już każdy wie, o co chodzi, czyli motyla, motyla tyrania. Thriller. Z opisu wygląda dość dziwnie, bo akcja się rozgrywa gdzieś w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych. Samotny szeryf współcześnie poszukujący zaginionej kobiety, no i okazuje się, że jakaś odnajduje jakąś dziwną korporację, ma tutaj, będzie miał tutaj do czynienia ze sztuczną inteligencją, gdzieś tutaj coś z Doliną Krzemową. No, opis wygląda dziwacznie, ale, ale kto wie, no może jakiś współczesny, niezły techno-thriller. Natomiast na miejscu pierwszym, bezapelacyjnie, także książka wydana właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku, znany u nas pisarz Sebastian Fitzek z, z horrorów, thrillerów, bo jakich horrorów, z kryminałów, thrillerów, książek sensacyjnych, krwawych, dosyć brutalnych, takich jak Łamacz dusz chociażby, z książką pod tytułem Więzień. O czym to jest, z czym to się je? Ginie mały chłopiec, znika.
Zostaje pojmana osoba, która go porwała, ale ów człowiek milczy, ponieważ policja nie jest w stanie nic zrobić. Ojciec tego chłopca stwierdza, że musi dostać się do więzienia, czyli sam musi dostać, zostać więźniem, żeby zdobyć zaufanie porywacza i być może ocalić swojego syna. No, też powiedzmy sobie szczerze, no brzmi jak thriller, sensacja jakich wiele, ale nie mówię nie. A może to rzeczywiście jest coś ciekawego i, i odkrywczego. No dobrze, to już tak podsumowując, przechodząc do sedna, co to spojrzenie na, na rankingi mi dało? Rzeczywiście widać, że kupujemy tych książek mniej, można by powiedzieć znacznie mniej, ale pamiętajmy jednak o tym, że no, nasza sytuacja gospodarcza, ekonomiczna jest trochę inna niż Europy Zachodniej, stąd książki nie są u nas, no, znaczy w ogóle książka nie jest towarem pierwszej potrzeby, trudno więc, żeby Polacy kupowali tyle książek, co, co Francuzi chociażby. I z drugiej strony, jak właśnie spojrzymy na te różnice gospodarcze, to może te dane, chociaż ciężko mówić w Polsce, jak to wygląda w tym momencie, ale może te dane nie będą aż tak katastrofalne. O ile jednak tutaj rzeczywiście no, trzeba przyznać, że, że jest gorzej, o tyle jakoś w moich oczach upadł ten mit e, ambitnej literatury, która gości na, na pierwszych miejscach list bestsellerów na Zachodzie, bo tak kilka osób mi mówiło, że, że tak rzeczywiście jest, że tam się czyta sensowniejsze rzeczy. No, Stany Zjednoczone, no to wiadomo, tam to tam ten, ten Grey, nie Grey, jakiś tam zmierzch, inne rzeczy. Europa niekoniecznie. Tutaj okazuje się, że no nie do końca. Bo co mamy? No głównie mamy kryminały, thrillery, jakieś obyczajówki. E, może to pierwsze miejsce Wielkiej Brytanii trochę by, trochę by tutaj mogło sugerować coś ambitniejszego. Mamy Patrię w Hiszpanii na drugim miejscu, no to rzeczywiście z tego co mi wiadomo taka nieco ambitniejsza powieść. I to trzecie miejsce w Niemczech, ale tutaj też nie mam pewności. No ale to jest wszystko. Cała reszta to jednak literatura rozrywkowa, literatura gatunkowa, zapewne na wysokim poziomie. Nie, nie, nie twierdzę, że nie. Ale chyba nie ma powodów do, do jakiegoś niepokoju i załamywania rąk pod tym kątem nad polskim rynkiem czytelniczym. Mam wrażenie, że on jednak nie odstaje tutaj od zachodniego. Jeżeli chodzi o liczbę sprzedanych egzemplarzy, no to już jest zupełnie inna sprawa. Jeżeli tych największych bestsellerów naszych nie poznamy, trudno o czymkolwiek mówić. To tyle ode mnie. Jak macie jakieś inne zdanie na ten temat, bo chcecie dyskusji, podzielcie się opiniami swoimi w komentarzach. Napiszcie też, czy Was by interesował taki film, nie wiem, może jeszcze o innych krajach w dwa tysiące osiemnastym roku, o ile uda mi się coś wygrzebać w ogóle, to koniecznie dawajcie znać w komentarzu. Ewentualnie, nie wiem, może co zmienić, co tutaj więcej powiedzieć, to jak najbardziej, bo tak, za tydzień filmu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie, no chyba że coś się zmieni, albo ja stwierdzę, że robimy na sto procent, robię, kręcę, nagrywam i się rzucę na jakiś temat. Raczej jednak nie będzie, więc za dwa tygodnie spróbowałbym zrobić dwa filmy, czyli we wtorek byłoby coś lżejszego, no a w czwartek może jakaś recenzja, zobaczymy. I, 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 i tą zapowiedzią będę się z Wami już żegnał. Słuchaliście Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze bez pardonu.